Dzień dobry, drogi bracie, droga siostro. Niech pokój Pana Jezusa będzie z tobą w tym nowym dniu, który On przygotował specjalnie dla nas. Wiem, że jesteś tutaj, ponieważ twoje serce może być niespokojne, może zmartwione jakąś sytuacją, która wydaje się większa niż twoje siły. A może po prostu pragniesz rozpocząć ten dzień w obecności Pana, szukając Jego ochrony i troski. Chcę, abyś wiedział, że to nie jest przypadek, że jesteś tutaj teraz. Bóg zna każdy szczegół twojego życia, każde zmartwienie, które zamieszkuje twoje serce, każdy strach, który czasami próbuje ukraść twój pokój. A dzisiaj On chce rozmawiać z tobą poprzez jedno z najpiękniejszych stwierdzeń zaufania i ochrony, które znajdujemy w pismach. Psalm sto dwudziesty jeden. Ten psalm znany jest jako pieśń wędrowców, był śpiewany przez pielgrzymów, którzy wędrowali do Jerozolimy, aby uwielbiać Pana. Wyobraź sobie proste osoby, przybywające z odległych miejsc, stawiające czoła niebezpiecznym drogom, złodziejom, burzom, dzikim zwierzętom. Ale śpiewali te słowa, ponieważ wiedzieli, skąd przychodzi ich pomoc. Przygotujmy nasze serca, aby przyjąć Słowo Boże. Weź głęboki oddech ze mną. Przekaż Mu wszystkie swoje lęki, wszystkie swoje obawy. On jest tutaj, tuż obok ciebie w tej chwili. Przeczytajmy razem Psalm sto dwadzieścia jeden z wersji Almeida, Revista e Atualizada. Wznoszę oczy ku górom. Skąd przyjdzie mi pomoc? Moja pomoc pochodzi od Pana, który uczynił niebo i ziemię. Nie dopuści, aby twoja noga się chwiała. Nie drzemie ten, który cię strzeże. Oto nie drzemie, ani nie śpi stróż Izraela. Pan jest tym, który cię strzeże. Pan jest twoim cieniem po twojej prawej stronie. W ciągu dnia nie będzie cię nękać słońce, ani w nocy księżyc. Pan strzeże cię przed wszelkim złem, strzeże twojej duszy. Pan strzeże twojego wyjścia i przyjścia teraz i na zawsze. Jakie potężne słowa, prawda? Poczuj przez chwilę ciężar i piękno tej obietnicy. Pan strzeże cię przed wszelkim złem, nie przed niektórymi złymi rzeczami, nie tylko przed wielkimi niebezpieczeństwami, przed wszelkim złem. Mój drogi, chcę rozpocząć naszą refleksję, mówiąc o czymś bardzo ludzkim i naturalnym, o akcie podnoszenia oczu, gdy potrzebujemy pomocy. Wznoszę oczy ku górom. Psalmista robi coś, co wszyscy my robimy instynktownie, gdy jesteśmy w trudnej sytuacji. Patrzymy w górę, szukamy czegoś większego niż my sami. Ale zauważ duchową mądrość tutaj. Psalmista nie zatrzymuje się na górach, nie pokłada swojej ufności w górach, jak bardzo by były imponujące. Idzie dalej, do tego, który stworzył góry. Moja pomoc pochodzi od Pana, który uczynił niebo i ziemię. Ile razy my, w naszych momentach potrzeby, pokładamy naszą nadzieję w górach, wpływowych osobach, zasobach finansowych, naszej własnej zdolności, ludzkich metodach. Nie ma nic złego w korzystaniu z zasobów, które Bóg nam daje, ale nasza ufność, nasza prawdziwa pomoc musi być fundamentowana w tym, który stworzył wszystkie rzeczy. Pomyśl ze mną. Jeśli Bóg stworzył niebo i ziemię, jeśli On uformował góry swoimi rękami, jeśli On utrzymuje wszechświat swoim słowem, czy istnieje jakaś sytuacja w twoim życiu, która jest zbyt wielka dla Niego? Czy jest jakiś problem, który może Go zaskoczyć lub pozostawić bez środków? Psalm kontynuuje jedną z najpiękniejszych obietnic osobistej opieki. Nie dopuści, aby twoja noga się chwiała. Nie drzemie ten, który cię strzeże. Słowo chwiać się oznacza potknąć się, poślizgnąć, upaść. Bóg obiecuje stabilność naszych kroków. To nie oznacza, że nigdy nie napotkamy trudności, ale oznacza, że On nie pozwoli, abyśmy zostali ostatecznie przewróceni. A potem przychodzi wspaniała prawda. Oto nie drzemie, ani nie śpi stróż Izraela. Mój bracie, moja siostro, podczas gdy ty śpisz tej nocy, Bóg czuwa nad tobą. Kiedy nie możesz spać z powodu zmartwień, On jest tam, czuwa, strzeże, chroni. Nigdy nie spuszcza z ciebie wzroku, nigdy się nie rozprasza, nigdy nie relaksuje w swojej opiece. Czy kiedykolwiek o tym myślałeś? Bóg Wszechświata, który ma miliardy galaktyk pod swoją kontrolą, który rządzi wszystkimi narodami, który utrzymuje wszystkie rzeczy. Ten sam Bóg dba o ciebie tak bardzo, że nie śpi, aby się o ciebie zatroszczyć. Jaka to niezrozumiała miłość! Pan jest tym, który cię strzeże. Pan jest twoim cieniem po twojej prawej stronie. Na Bliskim Wschodzie, gdzie ten psalm został napisany, cień jest kwestią przetrwania. Bez cienia palące słońce może być śmiertelne. Psalmista mówi, że Bóg jest naszą stałą ochroną, naszą osłoną, naszym schronieniem. A zauważ, On jest naszym cieniem po twojej prawej stronie. Stronie, gdzie tradycyjnie znajdował się obrońca, obrońca. Bóg nie jest daleko, jest tuż obok ciebie, gotowy, by cię bronić przed wszelkimi zagrożeniami. W ciągu dnia nie będzie cię nękać słońce, ani w nocy księżyc. To obietnica ochrony dwadzieścia cztery godziny na dobę.
W ciągu dnia, gdy pracujesz, walczysz, stawiasz czoła wyzwaniom życia, Bóg jest tam, chroniąc cię. W nocy, gdy jesteś podatny, gdy lęki wydają się większe, gdy samotność się nasila, On pozostaje tam, strzegąc cię. Może przeżywasz moment, w którym czujesz, że słońce okoliczności jest zbyt silne, zbyt gorące, prawie nie do zniesienia. A może to księżyc nocnych zmartwień, który odbiera ci sen. Posłuchaj tej obietnicy. Bóg nie pozwoli, aby te rzeczy cię nękały, krzywdziły ponad to, co możesz znieść. A dochodzimy do kulminacji tej wspaniałej obietnicy. Pan strzeże cię przed wszelkim złem, strzeże twojej duszy. Tutaj mamy absolutną obietnicę. Nie przed niektórymi złymi rzeczami, czy przed większością złych rzeczy, ale przed wszelkim złem. To obejmuje zło fizyczne, emocjonalne i duchowe. Obejmuje zagrożenia, które znasz i te, o których nawet nie masz pojęcia, że istnieją. Kiedy psalm mówi, że On strzeże twojej duszy, mówi o najgłębszej części twojego istnienia, o tym, kim naprawdę jesteś. Bóg chroni nie tylko twoje ciało, ale twoją istotę, twoją tożsamość, twoją wieczną przyszłość. A ostatnia obietnica dotyczy ochrony, która obejmuje całe nasze istnienie. Pan strzeże twojego wyjścia i przyjścia, teraz i na zawsze. Twoje przyjście, gdy wracasz do domu, gdy zaczynasz nowy projekt, gdy wchodzisz w nowy etap życia. Twoje wyjście, gdy wychodzisz do pracy, gdy opuszczasz swoją strefę komfortu. Teraz, Panie, gdy zaczynamy ten dzień, niech noszą w sercu pewność, że jesteśmy pod Twoimi skrzydłami. Niech w każdym wyzwaniu pamiętamy, mój ratunek pochodzi od Pana. Niech w każdej wygranej oddajemy chwałę Tobie, naszemu obrońcy i strażnikowi. Oddajemy ten dzień w Twoje ręce. Niech będziesz uwielbiony w naszym życiu, niech będziesz wywyższony przez nasze świadectwa. Niech inni widzą w nas dowód, że jesteś wierny, aby strzec tych, którzy ufają Tobie. W imieniu Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen. Drogi bracie, droga siostro, nie jesteś dziś sam. Ten sam Bóg, który strzegł pielgrzymów na niebezpiecznych drogach do Jerozolimy, strzeże cię teraz. Ten sam Bóg, który chronił Dawida przed jego wrogami, jest twoim cieniem po twojej prawej stronie w tej chwili. Idź w pokoju.
Idź z pewnością, że jesteś osłonięty ochroną Najwyższego. A gdy sytuacje będą próbowały przynieść strach lub zniechęcenie do twojego serca, przypomnij sobie te słowa. Pan strzeże cię od wszelkiego zła. Strzeże twojej duszy. Pan strzeże twojego wejścia i wyjścia od teraz i na wieki. Niech Bóg błogosławi twój dzień. Niech Jego pokój wypełnia twoje serce. I niech doświadczysz dziś w sposób rzeczywisty i praktyczny troski tego, który nigdy nie zasypia ani nie drzemie, aby się o ciebie troszczyć. Wiesz, mój ukochany bracie, moja ukochana siostro, chcę, abyś dziś zabrał ze sobą głęboką pewność. Nie jesteś sierotą w tym świecie. Masz niebiańskiego Ojca, który dba o każdy szczegół twojego życia. On wie, kiedy wstajesz i kiedy się kładziesz. On zna twoje myśli z daleka. On jest zaznajomiony ze wszystkimi twoimi drogami. I więcej niż to, On się troszczy. On się troszczy, gdy jesteś radosny i gdy jesteś smutny. On się troszczy, gdy jesteś pewny siebie i gdy jesteś przestraszony. On się troszczy, gdy jesteś silny i gdy czujesz się słaby. Ochrona Boża nad twoim życiem nie jest tylko piękną doktryną, która ma być głoszona z ambon, ani poetyczną obietnicą, którą należy czytać w trudnych chwilach. To żywa rzeczywistość, aktywna siła, rzeczywiste osłonięcie, które działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, bez przerwy, bez usterek, bez przerw na odpoczynek. Podczas gdy ludzkie systemy ochrony mogą zawieść, gdy osoby, na których polegamy, mogą nas zawieść, gdy nasze własne zasoby mogą się wyczerpać, ochrona Boża pozostaje niezachwiana. Może zmagasz się z chorobą i zastanawiasz się, gdzie jest ochrona Boża? Może jesteś bezrobotny i kwestionujesz, czy On naprawdę dba o twoje potrzeby. Może przechodzisz przez problemy małżeńskie i wątpisz, czy Bóg wciąż ma dobry plan dla twojej rodziny. A może jesteś ojcem lub matką martwiącą się o przyszłość swoich dzieci w tym świecie, który wydaje się coraz bardziej niebezpieczny i nieprzewidywalny. Chcę ci powiedzieć coś ważnego. Obietnice Boże nie oznaczają, że będziemy oszczędzeni od wszelkich trudności w tym życiu. Jezus sam powiedział, że w świecie będziemy mieli uciski, ale powiedział również, ale miejcie odwagę, ja zwyciężyłem świat. Ochrona Boża działa w głębszej wymiarze niż tylko uwolnienie nas od nieprzyjemnych okoliczności. Działa, aby zapewnić, że nic, absolutnie nic, nie może nas oddzielić od miłości Bożej ani pokrzyżować Jego wiecznych zamiarów w naszym życiu.
Kiedy psalmista mówi, Pan strzeże cię od wszelkiego zła, mówi o ochronie, która wykracza poza fizyczne i czasowe. Mówi o ochronie, która sięga naszej duszy, naszej istoty, naszej wieczności. Są zło, które mogą dotknąć naszego ciała, ale nie mogą dotknąć naszej duszy, gdy jest ukryta w Chrystusie. Są trudności, które mogą wstrząsnąć naszymi okolicznościami, ale nie mogą wstrząsnąć naszą pozycją jako ukochanych dzieci Bożych. Pomyśl o historii Hioba. Stracił swoje dobra, swoje dzieci, swoje zdrowie. Z ludzkiego punktu widzenia wydawało się, że ochrona Boża zawiodła. Ale spójrz, co pozostało nietknięte. Jego dusza, jego wiara, jego relacja z Bogiem, jego wieczne przeznaczenie. A na końcu Bóg przywrócił wszystko podwójnie, ponieważ ochrona boska działała nawet wtedy, gdy Hiob nie mógł jej dostrzec ani zrozumieć. Dziś, gdy wyjdziesz przez drzwi swojego domu, pamiętaj, że wychodzisz spod osłony Najwyższego. Gdy staniesz przed trudnymi decyzjami w pracy, pamiętaj, że Pan jest twoim cieniem po twojej prawej stronie. Gdy troski będą próbowały ukraść twój sen, pamiętaj, że ten, który cię strzeże, nie drzemie ani nie zasypia. Gdy wiadomości ze świata będą próbowały przynieść strach do twojego serca, pamiętaj, że twój Bóg stworzył niebo i ziemię i nie ma nic, co mogłoby go zaskoczyć lub pozostawić go bez środków, aby się o ciebie zatroszczyć. I jest jeszcze coś, co chcę, abyś zrozumiał. Ty również jesteś wezwany, aby być narzędziem ochrony Bożej w życiu innych. Tak jak Bóg jest twoim cieniem, ty możesz być cieniem dla tych, którzy cierpią pod palącym słońcem trudności. Tak jak Bóg strzeże twojego wejścia i wyjścia, możesz być kimś, kto wstawia się za boską ochroną nad życiem innych. Tak jak Bóg nie pozwala, abyś się potknął, ty możesz być tym, który wyciąga rękę, aby podnieść kogoś, kto upada. Bądź dzisiaj hojny w słowach zachęty. Bądź wrażliwy na potrzeby tych wokół ciebie. Bądź żywym świadectwem, że Bóg jest wierny w ochronie i trosce o swoje dzieci. Gdy żyjesz w pewności boskiej ochrony, ta pewność staje się zaraźliwa i błogosławi życie wszystkich, którzy z tobą przebywają. Pamiętaj również, że ochrona Boża obejmuje twoją rodzinę. Twoje dzieci nie są tylko pod twoją opieką, ale pod opieką niebiańskiego Ojca. Twój małżonek nie zależy tylko od twojej miłości i ochrony, ale od miłości i ochrony boskiej. Twoi starsi rodzice nie są tylko pod twoją opieką, ale pod opieką tego, który obiecał być z nimi aż do starości i siwych włosów. To nie oznacza, że powinniśmy być niedbałymi lub nieodpowiedzialnymi. Oznacza, że możemy odpocząć w pewności, że nawet gdy nie możemy być obecni, nawet gdy nasze zasoby są ograniczone, nawet gdy nie wiemy, co robić, Bóg pozostaje wiernym stróżem, który nigdy nie zawodzi. Kończę ten dewocjonal z pewnością, którą chcę, abyś nosił w swoim sercu dzisiaj i zawsze. Jesteś cenny w oczach Boga. Jesteś kochany wieczną miłością. Jesteś chroniony nieskończoną mocą. Jesteś strzeżony niezachwianą wiernością. I to nie dlatego, że zasługujesz, ale dlatego, że taki jest charakter Boga, któremu służysz. Idź w pokoju, drogi bracie, droga siostro. Idź z